Witam Cię ponownie na moim kanale. Zapraszam Cię do nowej serii, która będzie się regularnie pojawiać na tym kanale, dotyczącym właśnie tematu przyimków. Wiem też z kursów, które prowadzę, że bardzo dużo osób ma problemy właśnie i często pytacie, co oznacza dany przyimek, i postanowiłam właśnie zrobić taką fajną serię, pokazując Wam jednocześnie przykłady stosowania danego przyimka, ponieważ bardzo często one mają różne tłumaczenia na język polski i różne zastosowanie, co między innymi wynika właśnie z tego, że w holenderskim mamy też coś takiego jak vaste voorzetsels, czyli to oznacza, że przyimki są przypisane bardzo często do konkretnego czasownika, konkretnej konstrukcji i mogą diametralnie zmieniać swoje podstawowe znaczenie. I dzisiaj sobie właśnie popracujemy z przyimkiem aan i pokażę Wam parę przykładów, parę zdań, jak możecie go stosować i będziemy sobie później też te zdania ćwiczyć. Zapraszam Cię serdecznie do wspólnej nauki. No i zobacz ze mną kilka przykładów zdań. Er staat iemand aan de deur. Ktoś stoi przy drzwiach. Aan het einde van de dag was ik zo moe. Na koniec dnia byłam taka zmęczona, byłem taki zmęczony. Dag aan dag, dzień w dzień. Ik heb de tijd aan mij. Czas jest po mojej stronie. De beslissing is aan jou. Decyzja należy do ciebie. Ik moet aan het werk. Muszę zabierać się do pracy. Het is aan mij om te... To ja muszę się postarać, żeby... Tutaj oczywiście zdanie musimy jeszcze jakoś dokończyć. Ik hoop dat je er iets aan hebt. Mam nadzieję, że to Ci się do czegoś przyda, że to Ci pomoże. Powtórz po mnie zdania holenderskie. Zostawię Ci przerwę, żebyś miała czas na to, żeby spokojnie sobie powtórzyć zdanie. Er staat iemand aan de deur. Aan het einde van de dag was ik zo moe. Dag aan dag. Ik heb de tijd aan mij. De beslissing is aan jou. Ik moet aan het werk. Het is aan mij om te... Ik hoop dat je er iets aan hebt.
Mam nadzieję, że taka forma Ci się podoba. Będzie oczywiście więcej kolejnych filmików dotyczących różnego rodzaju przyimków i przydatnych zdań na co dzień. Może jeszcze nawet pojawi się jakiś filmik właśnie z aan, bo to jest taki dosyć obszerny temat. Jeżeli podobał Ci się filmik, proszę o kciuk do góry, polub mój filmik i bardzo zachęcam Cię do subskrybowania również mojego kanału, ponieważ będą kolejne bardzo ciekawe serie, no i oczywiście kontynuacja tej serii o przyimkach, które nie są dla nas w języku holenderskim wcale takie proste i warto by było sobie je w ten sposób przećwiczyć. Życzę Ci wspaniałego dnia i cudownej nauki. Do następnego razu.